Małżeństwo jest naszą pasją i myślę, że moją pasją jest też mój mąż, który ma tak dużo pasji.
I wad.
Też. Pasjonuję się tobą, mężu. Cześć, kochani.
Cześć.
Witamy Was po długiej przerwie i przepraszamy, że była taka długa znów, ale teraz obiecujemy, że będziemy mówić do Was częściej.
I co najmniej jeden filmik w tygodniu.
Zobowiązujemy się, że zrobimy co w naszej mocy.
Nie no, słuchajcie, w międzyczasie podpisaliśmy umowę z LifeTube'em, także dołączyliśmy do największej sieci partnerskiej zrzeszającej youtuberów. Pozdrawiamy serdecznie ekipę LifeTube'a. A dzisiaj taki temat,
Lekki, łatwy i przyjemny.
czyli porozmawiamy o tym, co lubimy, czym się interesujemy, czym się pasjonujemy, co kochamy, co uwielbiamy.
Warto chyba zacząć od tego, że uwielbiamy nagrywać dla Was filmy.
To prawda.
<laughs> Lubimy mówić do tego właśnie aparatu, ale jeszcze bardziej lubimy mówić do ludzi. Bardzo lubimy bezpośredni kontakt z ludźmi. Wspomnieliśmy o tym ostatnio na spotkaniu w Warszawie. Do ludzi, którzy nas słuchali, którzy się do nas uśmiechali, z którymi czuliśmy pewną interakcję i to jest niesamowite, bo właśnie a propos ludzi, to jest nasza pasja. Naszą pasją są ludzie. My rozmawialiśmy właśnie przed chwilą o tym, że nie możemy się już doczekać, kiedy będziemy mieli wielki stół w domu, przy którym będziemy mogli pomieścić jeszcze więcej osób. Bo na razie mieścili się w naszym mieszkanku, ale nie przy stole. <laughs> Uwielbiamy ludzi, uwielbiamy spędzać czas z ludźmi, rozmowy. To jest coś, co nas zawsze pasjonowało i pewnie będzie pasjonować.
Pasja rozmowy, ale to też wynika z takiej, myślę, potrzeby przebywania z ludźmi i takiej potrzeby też pomagania ludziom.
Coraz częściej otwieracie się tak przed nami, zdradzacie nam jakieś swoje historie życiowe i naszą pasją jest odpowiadać na te wasze problemy. To jest niesamowite. Wiecie, my nie jesteśmy wykształceni w tym kierunku, chociaż właśnie a propos rozwijania pasji bardzo nam się marzy, żeby się czegoś nauczyć, żeby może zacząć jakieś studia. Ale jest to niewątpliwie taką pasją. Nie chcemy obrastać w piórka, ale tam karmić swojej pychy, <laughs> ale uwierzcie, że to jest niesamowite, kiedy dostajemy od Was takie wiadomości, że coś, co robimy, w jakiś sposób Wam pomaga. Pasjonujemy się życiem. <laughs> Niekoniecznie innych ludzi, bo to zabrzmi dziwnie, ale generalnie pasjonujemy się życiem. Chcemy się rozwijać. Jest w nas takie ogromne pragnienie i z tym wiążą się kolejne pasje, jak na przykład czytanie książek, Generalnie czytanie czy słuchanie jakichś audiobooków. Bardzo ważny jest dla nas taki rozwój, pogłębianie gdzieś tam naszej relacji. To jest, uważam, pasja, nasza pasja.
Rozwój duchowy, rozwój nastawiony na poznanie samego siebie, swojej psychiki. Chciałem powiedzieć, że rozwój fizyczny też, ale od razu mi się przypomniało, że bardziej obecnie powinienem powiedzieć rozwój kubków smakowych moich doznań kulinarnych.
<laughs> Tak, Marcin uwielbia jeść. Ja zresztą też bardzo lubię jeść to, co mi przygotuje, bo też o to pytaliście. Marcin gotuje i jest świetnym kucharzem i potrafi zrobić coś z niczego, czego ja nie potrafię. Bo ja też rozwijam w sobie taką pasję.
Kulinarną.
Polubiłam gotować, ale ja gotuję raczej z przepisów <laughs> i musi być dokładnie tyle, ile trzeba dodać, <laughs> także nie mam inwencji.
Ale pysznie. Ale pysznie. Ja pamiętam, jak się poznawaliśmy i Monia mówi, no ale ty gotujesz, no, no kurde, a jak mam cię przekonać do siebie?
<laughs> Tak.
Gitara i kulinaria.
Przez żołądek do serca.
Gitara i kulinaria, ale właśnie Monia mówiła, ojej, ja tak nie potrafię. No i zawsze mówię, zapraszam na jakieś jedzonko przygotowane przez moją małżonkę. Ostrzegam, nie podzielę się łatwo.
<laughs> Ale zacząłeś już o swojej kolejnej pasji. Wspomniałeś o gitarze.
Muzyka to zawsze była moja pasja, jakaś taka najgłębsza. Był taki na przykład jeden rok, taki rekordowy, kiedy byłem na przeszło 100 koncertach, a w wakacje na 6 festiwalach różnych muzycznych. No wiadomo, kupowałem płyty, mamy dzięki temu dosyć dużą kolekcję płyt. Ta pasja nie wygasła. Oczywiście przekierowałem ją i teraz już mam mniej czasu na muzykę, siłą rzeczy, bo skupiłem się na innych, wszystkim ludziach, nie? Bo moją pasją jest też moje małżeństwo, moją pasją jest też moje ojcostwo, jakby nie było.
Ale to można pięknie łączyć, bo i twoja żona, i twój syn uwielbiają, jak grasz na gitarze. <laughs>
Skąd wiem, że to pasja? Ano stąd, że jak już biorę gitarę do ręki, to jest jeden z najpiękniejszych momentów, nie? Wtedy właśnie, kiedy mogę sobie coś tam pobrzdękolić.
Nawiązując do tego, co powiedział przed chwilą Marcin, otóż raz na czas. Mówi się tak na Śląsku, u nas mówi się raz na jakiś czas, bardzo mnie to dziwiło, a tym chciałam nawiązać do kolejnej pasji, jaką jest polszczyzna. Wspominam taką moją pasję, którą trochę już zaniedbałam, ale miałam pewną pasję, którą rozwinęła we mnie moja polonistka właśnie w podstawówce, potem w gimnazjum i to było kontynuowane jeszcze w liceum. Byłam recytatorką. Bardzo często jeździłam na konkursy recytatorskie. Mam wielką, <laughs> wielką teczkę z dyplomami. Naprawdę było tego mnóstwo. Tak naprawdę co weekend jeździliśmy z rodzicami na jakieś konkursy. <laughs> Pamiętam, że zdobywałam mnóstwo nagród, była to dla mnie świetna przygoda i uwielbiałam to. Nie wiem, co by było, gdybym za tym poszła, bo myślałam sobie kiedyś o tym, żeby pójść do jakiejś szkoły aktorskiej.
No ale poszłam na prawo. <laughs> Czy pasjonuje mnie prawo? Chyba nie do końca. W gąszczu przepisów się nie odnajduję. Za to pasjonują mnie ludzie, jak już powiedziałam. Dlatego świetnie odnalazłam się w mediacjach. Jak wiecie, my poznaliśmy się na wyjeździe snowboardowym. Nasza kolejna pasja. Bardzo lubimy jeździć na snowboardzie.
Fajnie, gdybyśmy mieli trochę więcej okazji w ostatnich 2 latach. A, co się wydarzyło? No tak, ożeniłem się, no.
<laughs>
To może dlatego się tak urwało to wszystko.
Wiesz ty co?
W każdym razie na pewno będziemy wracać. Mamy w planach nauczyć Adasia też, żeby z nami jeździł, wiadomo.
Jak tylko dobrze zacznie chodzić.
Tylko dobrze zacznie chodzić.
<laughs> Czytaliśmy, że po czwartym roku życia najlepiej, także wtedy.
Mhm. No, zobaczymy. Znamy riderów, którzy wcześniej. Skoro snowboard, to ogólnie sport. Do większości facetów i powiedzmy do części kobiet. Bo wiem, że są też takie kobiety.
Które tego nie rozumieją?
Nie, ale właśnie mówię do kobiet, które to rozumieją. Czy jest olimpiada i to nic, że jakiś tam sport widzę raz na 4 lata. Jaram się. Czynnie, no to wiadomo, piłka nożna, siatkówka, koszykówka, nie wiem, pływanie, co jeszcze tam może być?
W siatkówkę to i mnie się zdarzało, byłam wysoka, także zdarzało się, że gdzieś tam mnie wciągali do drużyn, <laughs> chociaż nie trenowałam siatkówki, ale bardzo lubię ten sport, chyba najbardziej z tych zespołowych.
Mhm.
To jest jedyny sport, który lubię oglądać w zasadzie.
A skoki?
<laughs>
<laughs> Jak Barca gra, to Monia ogląda, więc niech nie mówi. Jak piłkarska reprezentacja Polski gra, to też.
Ale to raczej wynika z mojego uwielbienia ciebie, a nie tego sportu, kochanie. Wiesz, robię to dla ciebie. <laughs>
Mhm. To jedna z moich pasji. FC Barcelona. To już 20 lat minęło, odkąd kibicuję temu klubowi. Od zawsze interesowałem się NBA. Oczywiście wielki fan Michaela Jordana.
Marcin się nabija, że się ukróciło po ślubie.
Czy moją pasją jest politologia? <laughs> Pozdrawiam kadrę Uniwersytetu Śląskiego w Katowicach, Wydział Nauk Sporadycznych oraz Społecznych.
Ja jestem totalnie apolityczna.
Człowiek jest jednak zwierzęciem politycznym, ale nie jest to taka moja nie wiadomo jaka pasja. Mógłbym bez tego żyć. Jestem o wiele szczęśliwszy bez tego całego szumu medialnego.
Lubię takie twórcze rzeczy. Pomyślałam sobie teraz, akurat 2 dni temu pakowałam prezenty ślubne. No uwielbiam takie rzeczy. Mogę siedzieć godzinami i dłubać, dłubać, dodawać coś, upiększać.
Kwiaciarnię otwórz.
Mogłabym. W ogóle bardzo lubię tak sobie siedzieć i coś tam podłubać sama. To mi daje frajdę i taki relaks, bardzo mnie odpręża. Ale odpręża mnie też niesamowicie dekorowanie wnętrz. Wiecie, jak byłam w ciąży, spędzałam dużo czasu w domu, <laughs> to mój mąż, jak wracał z pracy, <laughs> zawsze miał zadanie. Zauważyłeś, co się dziś zmieniło w domu? <laughs> Naprawdę mieliśmy mało metrów kwadratowych, ale zawsze sobie znalazłam taki metr, na którym coś można byłoby zmienić.
Ja oczywiście się śmieję, mówię jeny, po co i dlaczego. To takie kobiece jest, no faceta, no po co, no kurde, to nie mogę mieszkać 30 lat w tym samym miejscu i nic się nie zmieniło, no mogę. Ale oczywiście to cieszy oko, bo to też jest taka oznaka życia, nie? Tego, że coś się tutaj dzieje. Teraz mamy takie życie, no mamy Adaśka, który sam zmienia aranżację, bo coś tutaj przewróci, coś pociągnie, jeszcze nie, ale zaczną się takie historie. Co do małżeństwa, to nigdy nie pomyślałbym, że kiedyś tam, x lat wstecz, że będę się tak fascynował, tak pasjonował tymi przygotowaniami najpierw, a teraz samym przeżywaniem tego małżeństwa, naprawdę. Ale mam taką refleksję, że gdyby nie ta pasja, gdyby nie ten, no właśnie, ten ogień, który mamy w sercach i chcemy tą naszą relację małżeńską cały czas budować, rozwijać, to prawdopodobnie nigdy nie wylądowalibyśmy na tych krzesłach i nie mówili niczego tam do kamery.
Tak.
Nie dałoby rady bez tego. Bardzo się cieszymy, że mogliśmy sobie pogawędzić o naszych pasjach. Tych zainteresowań naszych jest jeszcze całe mnóstwo i moglibyśmy tak gadać i gadać i gadać, a mam nadzieję, że to będzie gdzieś tam wychodziło w kolejnych miesiącach, latach.
Mamy też nadzieję, że będziemy odkrywać jeszcze wiele pasji w swoim życiu i że ta lista będzie tylko rosła. I zachęcamy Was do tego, żebyście podzielili się swoimi, może nas zainspirujecie do czegoś. Opowiedzcie nam o swoich pasjach. My bardzo lubimy czytać Wasze komentarze, chętnie poczytamy i poznamy Was trochę lepiej dzięki temu.
Dozo.
<laughs> Pa, pa.